Cześć! No to tak, będę musiał pojechać teraz właśnie tą windą, która jest na kilometr chyba oddalona. Nie wiem, trzeba będzie to zobaczyć. Ale popularna z pistonów raczej tam nie doleci. Wiecie, ile by to szło? Z godzinę. Ale mam już taką fajną windę stworzoną komendami. Więc tak, ona będzie długo szła. Ale to dlatego. Możemy jeszcze tutaj dorobić po wszystkich stronach bloki żelaza i wtedy będzie naprawdę bardzo szybko śmigała ta winda. No tak, mówię prawdę. Bo to sam to testowałem. Czekamy 5 godzin. Tak, tym przyciskiem musimy ją przywołać. Tym zawsze przywołujemy windę. A, no i on działa tylko w jedną stronę. Czekajcie, może mi się trafi. To akurat. No i tak, wciśniemy przycisk. Czemu się nic nie dzieje? No nic się nie dzieje. Dlaczego? Wciśniemy Shift. Winda zaczyna śmigać. Okej. Jeżeli Ci się podoba winda, to bardzo proszę zostawcie lajka. Tam jest jakaś twierdza? Co tam jest? No i gdzie z windy to wszystko nie zaprogramowałem, bo zaprogramowałem całą windę. Ale tu jest jakaś twierdza, czy piramida. Tam jest Egipt chyba jakiś. Okej, gdy dojedziemy na pierwsze piętro, nie ma takich wind, co jeżdżą aż nad chmurami. Nie, to jest, no wiem, to jest takie science fiction. Trochę co ja tutaj zrobiłem. Wiecie, cała winda to jest takie trochę fiction, można powiedzieć, ale nie wiem, tak się tam mówi, że to jest science fiction. Okej. No i tak, co tam jest? Gdzie spotkałem, gdzie jest ten, no niby Egipt. Gdzie jest Egipt? Uff, myślałem, że spadam. No więc tak, no niestety to jest minus windy, że tak ona spada. No niestety, jak ta winda z pistonów trochę. No więc co będziemy potrzebować? Oczywiście game moda. Game mode 1. Creative. Jestem na kreatywie. Okej. Wyburzmy tą całą budowlę. Co musimy mieć? Zniszcz. Tak. Musimy mieć. Czyli ta winda nie będzie działała bez tych command bloków. Okej. Tak, nie wiem, czy ja nadal mam tą komendę wklejoną.
A teraz to bez sensu, bo nie działa. Okej, no jesteśmy na kreatywie. Co potrzebujemy? Potrzebujemy command blocka. Czy ja go już nie mam w ekwipunku? Nie mam. Ale potrzebujemy tych rzeczy. Nie, to najpierw nie. Nie. Więc tak, będzie nam potrzebny command block. Wpisujemy give chyba. Give małpa p command block. Command block. Command block. Block. Nie, to tak trzeba zrobić. Command. Taka kreska to jest obok zera na kompie. Obok zera jest ta właśnie kropka na tej tabliczce z cyferkami tam u góry. Command block. Obok zera to jest. I shift i tam obok zera widzicie taką kreskę. O taką, jak teraz wam pokażę. To wyglądało tak, w ten sposób. Jak czekacie, o, to wygląda właśnie tak. Jedna kreska to wygląda tak. Więc command block. Widzowie, command block. Command block. Block. Blok mamy. I dostaliśmy go gdzieś do ekwipunku. Chyba. Nie, czekajcie. Nie, nie dostaliśmy go do ekwipunku. Jeszcze raz. Coś musiałem zmylić. Give małpa P. Co mam? Co? My? Co ma? N. D. Taka kreska. Command block. B. L. O. C. K. Dostaliśmy go do ekwipunku. Mamy command blocka. I tak, teraz musimy zrobić takie coś. I teraz Ctrl wklej. Oczywiście komenda to jest zbyt długa. Okej. Dobrze, więc komenda. Pokażę wam, jak wygląda cała komenda. Godzinę będę musiał iść, bo ta komenda jest znacznie bardzo długa.
Okej, dobrze. I teraz to i... Czekajcie, żeby ładniej to wyglądało. Tak, ukryjemy naszego gościa. Ctrl wklej. Done. No i takie coś nam się buduje. To jest coś dziwnego. No i winda dojechała. Nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę nie wiem. Żartuję, wiem. Tylko że to jest dziwne. Okej. Biorę go sobie do lewej ręki. Nie wiem, o co tu chodzi. Dlaczego ja stawiam niewidzialne pistony? Czemu ja stawiam pistony? Okej, dobrze, nie chciałem stawić tego pistona. Więc tak, co nam będzie potrzebne? Do tego będzie nam potrzebne takie coś. W ekwipunku to mamy. 8 bloków redstone'a i piston. 16 razy 16. Musimy to zniszczyć i wychodzi nam takie coś. Mamy. Teraz trzeba szkielet zbudować. Tutaj windy. Kratki. Żelazo. Iron. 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 I już od razu miałem nawet kraty. Nie. Iron. Jeszcze baton. Lubię batony, ale nie takie. Button. B. Poczekajcie. B. U. T. On. Baton. Działa niestety tylko kamienny, więc teraz czwórka. Okej, mamy wszystkie nasze potrzebne rzeczy. Więc tak, no postawmy go tu. Nie, tu nie może stać nasza winda. Nie, tu. A dlaczego akurat szkielet tu jest? A, może dlatego, że szkielet windy. Ty, no, takie ekstra przemyślane. Okej. To jest winda, którą sobie zrobimy z komend. Więc tak, już wam pokazywałem, jak to zrobić. Wstawiacie, Ctrl wklej i buduje się takie coś. Nie wiem, co to jest nawet. Jest. I tak. Jak to zrobiliśmy, to wiecie, to już można to nawet zniszczyć. Ok, spałaszowaliśmy wszystko. Więc tak, naprawdę nie wiem, o co tu chodzi. Żartuję. Bardzo dużo wiem o tej windzie.
Budujemy sobie szkielet windy, żeby winda nasza działała. To jest elevator, się nazywa. Winda albo lift. Nie wiem, jak tam lubicie sobie na to mówić. Bardziej po angielsku chyba jest lift. Elevator też. Lubię nazwę elevator, bo to takie level jest taki w tym troszeczkę u mnie słychać. Nie wiem. Ja jak to wymawiam, to taki level trochę słychać u mnie. Jak mówię elevator. A no i slaby też będą nam potrzebne. Slab. Wpisujemy slab. Tak. S. Mamy slaba. Slab. Stone slab. Ten stone slab. Tak, stone. To jest stone slabik. Mój ulubiony stone slab. Czy napiszcie w komentarzach, czy lubicie slaby, czyli te półbloki, co ja teraz tutaj wam je stawiam, aby winda zadziałała. Poczekajcie. Poczekajcie, bo coś mi tu nie pasuje. Czemu jest ciemno? Okej. Albo 1000. Im szybciej to napiszemy, tym szybciej się nam pojawi dzień chyba. Chyba. No, trochę trudne jest to, aby to postawić. No, ale powiem wam, widzowie, warto, naprawdę warto. No, ale powiem wam, że warto, widzowie. Naprawdę bardzo warto. Jak ktoś chce się bardzo szybko dostać i mieć tą windę. Ktoś chce się bardzo szybko dostać na jakiś dach domku albo coś w tym stylu, to warto, widzowie, mieć taką szybką windę. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście mieć w domu taką pochodnię, która by wam tak świeciła i oświetlała cały domek. Bo mi się marzy pochodnia. Możemy jeszcze dobudować tutaj takie coś, jak na survivalu byśmy chcieli grać, żebyśmy nas nie spadli z windy. Tak, to warto jeszcze takie coś zbudować. Taką blokadę, abyśmy nie spadli z windy. Powiem wam, że to też zadziała. Róbcie wszystko tak samo jak ja. Możecie tylko zdecydować, na ile bloków chcecie w górę, na ile kratek chcecie w górę iść.
W moim przypadku będzie to jakieś tyle bardzo wysoko, tak żeby mniej więcej wam pokazać, jak to mniej więcej działa. Ale resztę musicie ogarnąć sobie już sami. Tak, bo to będzie niespodzianka dla was. Tak. Budulec, budulec. Ale warto, widzowie, naprawdę warto się poświęcić, aby mieć tą windę. Kolejny odcinek to będzie już survival, widzowie. Tak. Dobrze powiedziałem. Survival. Tak. To będzie kolejny odcinek z serii Survival, a właściwie to może pierwszy odcinek z serii Survival. Tak nazwiemy sobie tą serię. To będzie taka miniseria też. To będzie miniseria, widzowie, Survival. Tak ona się będzie nazywała. Survival. Tak, Survival. Jeszcze tutaj kratkami to sobie musimy, widzowie, sobie kratkami to wszystko tutaj obłożyć, abyśmy nie spadli, no bo no, widzowie, wyobrażacie sobie wszystkie punkty, wszystkie te, wiecie. Te takie te, wiecie, no wiecie, o co mi chodzi. Te punkty, poziomy, wszystkie levele, poziom, no wiecie. Wiecie, o co mi chodzi. Tak, no i teraz stawiamy to nasze jajko, że tak powiem. Elevator Engines. Możemy sobie to nawet zmienić na kowadle, na przykład samo elevator, bo czemu by sobie tego nie nazwać, prawda? Tak, wywalamy to. Mamy windę. Wywaliliśmy to jajko. Tak, no i nie możemy wcisnąć tego przycisku, gdy stawiamy to jajko. Tak. I jedziemy, jedziemy. Widzowie, jeśli narzekacie, że winda jedzie zbyt wolno, to pokażę wam, co zrobić, żeby nie jechała zbyt wolno.
No i jesteśmy na miejscu. Nie! Tam jest aż tak wysoko. Okej. Wystarczy zrobić tylko to. Czyli mam te rzeczy w ekwipunku, co będą do tego bardzo potrzebne. Okej, dobrze. Ekwipunek nie mam. Ale wiecie, tutaj dokładacie, o Boże, ale mam głośno. Tutaj sobie dokładacie po prostu irona, blok irona. I winda będzie wam szybciej jechała. Albo gdzieś tutaj sobie dodajecie i tu, tu i tu. Nie wiem, jak wam odpowiada. Tak. O, no tak można. Tak, a tak to wygląda, jak szkielet jeździ, jak między szkieletem ta winda jest. Okej, więc tak, zostawcie lajka. Komu się odcinek bardzo spodobał, to niech zostawi tego lajka. Prawda? Spodobał wam się odcinek na pewno. Z takiej super windy. Tak. Czuję się trochę przybliżony. A wy? Mam nadzieję, że nie, bo to jest strasznie. Okej, więc sobie teraz zmienię. Więc tak, do zobaczenia. No i jak myślicie? Tak, dobrze zgadliście. Cześć! 17 minut, to sporo.